A ty powiedz, a ty powiedz, co to jest koniec, co to jest koniec? Po tej i po tamtej stronie, w rajskim ogrodzie jeszcze zobaczymy się. A ty powiedz, a ty powiedz, co to jest koniec, co to jest koniec? Po tej i po tamtej stronie. Pośród umajonych łąk obranych z góry błękitem znajomy krąg opowiada życie. Ludzie, którzy odeszli, rozmawiają w małych grupkach, śmieją się z trosk, które niosła doczesna wędrówka. Robię zapiski, ale jeszcze nie odchodzę, choć grono bliskich czeka na słonecznej drodze. To strumień płynie bystro, nastrojowo szemrze i trudno się trapić tym, że kiedyś przyjdzie zemrzeć. Bo są w życiu chwile, gdy pragniesz dziękować światu, jak furkot kolibra nad kielichem kwiatu, jak jeden uśmiech od niej bez dyskusji. Gdy w sercu kwitnie pałac hiacyntów i nasturcji. Chce mi się żyć, a nie bać się śmierci. A może dziś to mój Pan mnie skreśli. Ja ziemskie ja, je pokryje kurz, zostaną szaro przezroczyste pokrowce dusz. A ty powiedz, a ty powiedz, co to jest koniec, co to jest koniec? Po tej i po tamtej stronie, w rajskim ogrodzie jeszcze zobaczymy się. W ogrodzie moja babcia woła do mnie ze szklarni: Rafałku, mam prezent, pomału nie upadnij. W dłoniach trzyma wróbla, który przypadkiem wleciał. Jak ona go złapała, myśli sześcioletni dzieciak. Podała do rąk, popatrz jak mu bije serce. Puściliśmy go wolno i czułem szczęście. Dla mnie była święta, jakby z innej krainy. Kochały ją zwierzęta i słuchały rośliny. Nie miała wrogów, no bo nie lubiła zgiełku. Włóczki, robótki, serwetki na szydełku, z różańcem w ręku, troską w sercu i dobrym słowem. Zawsze była i będzie moim aniołem. Paręnaście godzin temu odwiedziłem ją w szpitalu. Pomachaliśmy do siebie z uśmiechem i nutką żalu. Zapewne w raju teraz patrzy na wszechświat. Wieczny pokój mojej babci, wczoraj odeszła. A ty powiedz, a ty powiedz, co to jest koniec, co to jest koniec? Po tej i po tamtej stronie, w rajskim ogrodzie jeszcze zobaczymy się. A ty powiedz, co to jest koniec, co to jest koniec? Po tej i po tamtej stronie, w rajskim ogrodzie jeszcze zobaczymy się.